Dzień dobry Państwu. Wiele czasu upłynęło w Polsce, ale my ciągle robimy to samo. Punktujemy złamane obietnice rządu. Tym razem po raz kolejny rządu Tuska, dla mnie po raz kolejny, ponieważ pamiętam doskonale analizę expose Donalda Tuska już kilkanaście lat temu, w którym wyodrębniliśmy kilkaset obietnic i badaliśmy później z zespołem ludzi, który częściowo w tej chwili jest w Konfederacji, ile z nich zostało złamane, ile z nich zostało spełnione. Dziś e, sytuację mamy nieco ułatwioną. Donald Tusk złożył sam sto obietnic przed wyborami i obiecał, że zrealizuje je w sto dni. Z tych stu dni minęło już dokładnie pięćdziesiąt, połowa czasu. E, spośród stu obietnic prawie nic nie jest spełnione. E, nie ma zaskoczenia, my nie mieliśmy wielkich złudzeń, natomiast trzeba przyznać, że skala tej bezczelności i wycofywania się ze wszystkich obietnic wyborczych jest porażająca. E, według niezależnych portali co najwyżej dwanaście dziesięć obietnic w ogóle zostało rozpoczęte do realizacji. Wiele z nich w formie pisemnej dostaliśmy po zadawaniu pytań nad expose premiera Tuska, w formie pisemnej dostaliśmy odpowiedzi, z których wynika, że w zasadzie to te rzeczy nie będą realizowane. To nie jest błaha sprawa. Jeżeli rządzenie zaczyna się od oficjalnego przyznania, że się zmieniło program, no to pytanie, co będzie dalej. To nie jest tak, że my uważamy, że potrzebne jest w Polsce zrealizowanie tych stu tak zwanych konkretów, z których większość była wysoce niekonkretna, a nawet bardzo szkodliwa. Wiele z tych rzeczy jest całkowicie sprzeczne z programem Konfederacji. Uważamy je za e, zwyczajnie chore, obłędne, absurdalne pomysły. Natomiast e, rząd obiecał to swoim wyborcom i my będziemy naświetlać wyborcom, z którymi nie zgadzamy się często w kwestiach programowych, że wybrali rząd, który regularnie ich oszukuje, że miała być polityczna zmiana, a nie ma żadnej zmiany, że w Sejmie miało być jakieś planowanie legislacji, a nie ma żadnego planowania. Ciągle jesteśmy, jak to w poprzedniej kadencji powiedział Dobromir Sośnierz, doraźnym pogotowiem legislacyjnym dla rządu. E, obradowanie z dnia na dzień, obradowanie po nocach, głosowanie późnym wieczorem, brak jakichkolwiek konsultacji, a nawet działanie bez żadnej podstawy ustawowej. To są najgorsze standardy. Dziś jeden z dziennikarzy, jeden z komentatorów przypomniał raport ekspertów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt na temat patologii rządu PiSu i zrobił gorzkie podsumowanie. Żadna z tych patologii nie została usunięta, wszystkie zostały powtórzone. Punktowaliśmy ponad stu ministrów i wiceministrów, punktowaliśmy brak podziału kompetencji w rządzie po dwóch miesiącach rządzenia. Dzisiaj punktujemy brak realizacji dziewięćdziesięciu ze stu obietnic rządu po pięćdziesięciu dniach ze stu. Gdyby rząd chciał cokolwiek z tego zrealizować, Działa mniej więcej pięć razy za wolno. Oczywiście dobrze wiemy, że spotkamy się za kolejne pięćdziesiąt dni i z tych stu obietnic ogromna większość w ogóle nie będzie zrealizowana. Czy ktoś jeszcze będzie zaskoczony? Jeżeli chodzi o konkrety, oddaję głos Ewa Zajączkowska.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział marszałek Krzysztof Bosak, miliony Polaków zostało po prostu oszukanych. W kampanii wyborczej Donald Tusk i Trzecia Droga wzorowali się na programie Konfederacji i możemy chyba to śmiało powiedzieć.
Podpatrywali nas.
Dokładnie, kiedy media w trakcie kampanii wyborczej grillowały nas z kwestii światopoglądowych, ciągle zapraszały nas do siebie i pytały o kwestie światopoglądowe, czy wyciągały dokumentowania wypowiedzi naszych przedstawicieli jeszcze sprzed wielu, wielu lat. Trzecia Droga czy Koalicja Obywatelska podbierały bardzo sprytnie nasze postulaty, które w tym momencie budziły bardzo duże zainteresowanie wśród społeczeństwa. Być może za namową jakichś spin doktorów albo za pośrednictwem badań, które wykonali, zobaczyli, że takie kwestie jak dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, jak kwota wolna od podatku, czy możliwość odliczania składki zdrowotnej od podatku, to są te postulaty, których Polacy czy przedsiębiorcy ogólnie domagają się, żeby je wreszcie wprowadzić, żeby ulżyć troszeczkę funkcjonowanie, szczególnie, szczególnie przedsiębiorcom. Dlatego Konfederacja po wyborach poszła za ciosem i powiedzieliśmy nowej koalicji rządzącej: sprawdzam. Złożyliśmy dwa konkretne projekty, dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców i kwota wolna od podatków w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych. I co się okazało? Nic. Okazało się, że Koalicja Obywatelska i Trzecia Droga albo zapomniały o tych projektach i swoich postulatach, a jeżeli one zostały skierowane do dalszych prac, to dostaliśmy komunikaty, że no jednak tutaj trzeba bardzo dużych analiz, musimy ocenić wpływ tych projektów na proces gospodarczy, na budżet państwa, na kwestie prawne i tak dalej, i tak dalej. Masa po prostu usprawiedliwień, dlaczego te konkretne dwa projekty nie mogą w ogóle wejść pod dalsze obradowanie, a już tym bardziej nie mogą zostać wprowadzone, a przedsiębiorcy i Polacy czekają na te konkretne zmiany. Powiedzieliśmy, sprawdzam nowemu rządowi i teraz już wiemy, że te zmiany najprawdopodobniej nie zostaną w ogóle wprowadzone, ale kwota wolna od podatku i dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców to są tylko niektóre z kwestii, które po prostu nie zostały zrealizowane przez nową koalicję rządzącą. Tak jak wspomniałam, mamy kwestię odliczania składki zdrowotnej od podatku, ale mamy także kolejne niezrealizowane postulaty, czyli likwidacja tak zwanego podatku Belki od zysków kapitałowych. Nie mamy wprowadzenia kasowego P I T u, czyli podatku płatnego po otrzymaniu zapłaty, a nie po wystawieniu faktury. Nie mamy jeszcze rozdzielenia funkcji prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości. Co prawda minister sprawiedliwości, prokurator generalny zapowiada takie zmiany, no ale od, od zapowiedzi do realizacji jest jeszcze bardzo dużo czasu i obawiam się, że te pięćdziesiąt dni może po prostu nowej koalicji rządzącej na zrealizowanie tego konkretnego postulatu nie wystarczyć. A też miejmy świadomość, że w momencie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość łączyło w sobie te dwie funkcje, to właśnie koalicja rządząca, to politycy Polskiego Stronnictwa Ludowego czy Lewicy bardzo głośno krzyczeli przeciwko tego typu rozwiązaniom, więc myśleliśmy, że jeżeli liczą na to, że przejmą władzę, no to ten projekt będą mieli już gotowy i w momencie objęcia władzy po prostu ten projekt złożą i to będzie jedna z pierwszych rzeczy, które zostaną w Polsce wprowadzone, czyli rozdzielenie właśnie funkcji prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości. No, z logicznego punktu widzenia tak to powinno działać. Niestety nowy rząd pokazuje, że te obietnice, które zaproponował Polakom w kampanii wyborczej, ma kompletnie gdzieś, ma w głębokim poważaniu. Liczyło się tylko to, by podebrać wyborców Konfederacji i ci wyborcy w tym momencie są właśnie rozczarowani i widzą, z czym tak naprawdę wiąże, wiąże się rządzenie Koalicji Obywatelskiej z trzecią drogą. Bynajmniej nie wiąże się to z, z realizacją tych postulatów, które zostały złożone w kampanii wyborczej.
Ja na jedną rzecz jeszcze zwrócę uwagę, która jest w mojej ocenie papierkiem lakmusowym. To wskazuje na pewną ogólną metodę działania, a nie na jakąkolwiek jedną szczegółową sprawę. Bo pewne szczegółowe sprawy zawsze można usprawiedliwić. Na to nie ma pieniędzy, tu potrzeba konsultacji, tutaj jest, prawda, kolizja z prawem unijnym, a tu z czymś innym. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę na ogólną metodę działania nowej centrolewicowej koalicji. Przed wyborami oni organizowali w różnych sprawach okrągłe stoły, konsultacje, konferencje, narady. Zapraszali nas do narad, myśmy na te narady chodzili. Uważamy to za rzecz pożyteczną, żeby różne opcje polityczne konsultowały się ze sobą. Po wyborach jak ręką odjął. Nie tylko nie ma projektów ustaw, nie ma żadnych konsultacji, nie ma żadnych spotkań ponadpartyjnych. Miało być polityczne pojednanie, miał być nowy standard, miały być konsultacje, miała być praworządność, miały być rozmowa z opozycją.
Miała być praworządność.
Nic takiego nie nastąpiło. Tu w Sejmie po wyborach, a jesteśmy już kwartał po wyborach, nie został powołany żaden międzypartyjny zespół w żadnej sprawie. Jeszcze raz to powtórzę. Nie powstał żaden międzypartyjny zespół mający przygotować założenia ustawy w którejkolwiek sprawie, którą w kampanii deklarował rząd. Jest wyłącznie działanie metodą faktów dokonanych, metodą siłową. Skąd my to znamy? Zastanówmy się. Hmm, może działają dokładnie tak samo, jak wcześniej próbował działać PiS. Nie ma żadnej różnicy. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.